Kurz po premierze iPhone'a trzynaście już opadł. Ostatni tutaj właśnie okruszki ze swojej koszulki strzepuję. No i trzeba sobie powiedzieć, dlaczego nie warto kupować iPhone'a trzynaście. I dzisiaj o tym opowiem, ale opowiem też o kilku rzeczach, które podczas tej premiery mogły Wam umknąć i podczas tych wszystkich materiałów, które już prawdopodobnie oglądaliście, ale ja Wam powiem coś więcej. Także jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Zapraszam serdecznie do oglądania. Jeżeli oglądacie ten odcinek, to jesteście tutaj z jednego z kilku powodów. Albo chcecie się pośmiać, na przykład z takich memów jak ten, które wskazują na to, że iPhony po prostu się nie zmieniają. Albo z takich memów jak ten, który pokazuje już kolejne generacje iPhone'ów, jak będą wyglądać. I wcale nie musi to odbiegać od tej rzeczywistości, która może nas czekać, bo faktycznie może tak to wyglądać, biorąc pod uwagę tłumaczenia Apple'a, dlaczego zmienili układ tych aparatów. Ale być może macie starszego iPhone'a, chcecie go wymienić na nowszy model, albo macie ostatni model i zastanawiacie się, czy warto po roku zmienić telefon i wydać kolejne pięć tysięcy złotych. Jeżeli macie za dużo pieniędzy, to oczywiście kupujcie. Ale może po prostu przyszliście tutaj, żeby się dowiedzieć, co w tych nowych iPhone'ach, o których tak wszyscy trąbią i piszczą, się tutaj pojawiło nowego lub nie nowego. No to właśnie w dzisiejszym odcinku wam to opowiem. Po pierwsze, słuchajcie, Apple w końcu to zrobiło. Po raz, dwa, trzy, czterech latach w końcu zmniejszyło tego okropnego notcha, ale moim zdaniem wyszło to jeszcze gorzej niż miało. Bo teraz iPhone trzynaście przypomina te wszystkie starsze androidowe telefony, które zaraz po tym jak wyszedł iPhone dziesięć, zwany X-em przez wielu z was, naśladowały go i po prostu iPhone w tym momencie wygląda jak podróbka iPhone'a. Naprawdę, spójrzcie na to. Takie smartfony jak Asus Zenfone pięć, jak L G G siedem, jak y, modele OnePlus sześć. Te wszystkie smartfony próbowały naśladować ten trend iPhone'owy i miały te nocze zmniejszone i, i tak naprawdę w tym momencie iPhone wygląda jak, taka, jak taki telefon sprzed trzech lat, który jest podróbką iPhone'a dziesięć. Jeżeli Apple moim zdaniem chciało w ogóle z tego notcha rezygnować, to trzeba było od razu iść albo w wycięcie w ekranie, albo faktycznie w tę kamerkę selfie pod ekranem umieszczoną, co już takie smartfony jak chociażby Z T E czy Samsung próbują robić. Wiadomo, że technologia wymaga jeszcze dopracowania, ale w tym momencie Apple się wygłupiło, ponieważ nawet pomimo tego, że mamy większą przestrzeń tutaj po bokach, nie wyświetla nam się tam więcej informacji. Cały czas nie ma procentu baterii. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego te oczka kamery w zwykłym iPhone'ie trzynaście i iPhone'ie trzynaście mini zamieniły pozycję i teraz są tak na skos, no to po pierwsze Apple stwierdziło, że musiało zrobić coś, żeby ten telefon się wyróżniał od dwunastki, bo po prostu inaczej by za bardzo tych cech wyróżniających nie było. Ale druga sprawa jest całkiem fajna, bo nie wiem, czy wiecie, ale w poprzedniej serii iPhone'ów, czyli w dwunastce, tylko ten najlepszy model Pro Max miał coś takiego jak stabilizację obrazu Sensor Shift, a teraz wszystkie iPhony, nawet te podstawowe, właśnie taką stabilizację optyczną obrazu mają.
I czym ona się różni od tej normalnej? Bo normalna stabilizacja obrazu wykonywana jest w obiektywie, gdzie mamy pływające soczewki, no i one dostosowują się jakby do naszych ruchów czy ruchów smartfona. Natomiast tutaj jest coś innego. Obiektyw nie ma tych pływających so- soczewek, nie ma tej optycznej stabilizacji obrazu w obiektywie, a jest on w matrycy. To znaczy matryca rusza się pod obiektywem i dopasowuje do e, tych ruchów, znaczy kompensuje te ruchy naszej dłoni, e, w której mamy smartfona, dzięki czemu mamy stabilny obraz. I ta stabilizacja akurat działa całkiem fajnie. I to powinien być główny argument, e, dlaczego te obiektywy zostały w taki sposób ułożone. Ale jeżeli Apple ma iść tą drogą dalej i zmieniać ustawienie obiektywów, tylko dlatego, żeby kolejne modele się różniły wizualnie, żeby nikt nie pomylił przypadkowo dwunastki z trzynastką albo z czternastką, no to skończy się to tak jak na tym memie. No dobra, ale co jest prawdziwym skandalem? Czymś nie do wybaczenia, to jest brak skanera linii papilarnych. No to jest po prostu dla mnie coś niemożliwego, że Apple czwarty rok z rzędu pokazuje, że robi na złość wszystkim. Ponieważ popisują się oni tym, że do nowych tabletów, do iPada Air czy do najnowszego iPada mini, który również na tej konferencji został pokazany, dodali czytnik linii papilarnych Touch I D i mówią, patrzcie, jak fajnie, o, wbudowany w przycisk, o, odblokujcie sobie odciskiem palca. A w iPhone'ach je się, nie będzie. No i nie ma. Mimo że mógłby być ten czytnik wbudowany w przycisku zasilania, to by było super rozwiązanie, szczególnie w dzisiejszym chorym świecie, gdzie czasami Face I D nie działa. No dobra, ale modele Pro noszą super innowacje, słuchajcie, innowacje rodem z dwa tysiące siedemnastego roku albo dwa tysiące osiemnastego. Ekrany z super płynnym odświeżaniem sto dwadzieścia herców, które dzisiaj można znaleźć w telefonie za tysiąc złotych. Apple w końcu to pokazuje i to tylko w modelu Pro. I no fajnie, fajnie, że to pokazuje, ale szkoda, że tylko w modelu Pro. Szkoda też, że sami nie możemy wybrać i dostosować płynności wyświetlacza, tylko jest on automatycznie adaptacyjny i Apple samo decyduje, kiedy potrzebujemy dwudziestu herców, kiedy sześćdziesięciu, a kiedy stu dwudziestu i nie możemy sobie wybrać, że cały czas chcemy tylko sześćdziesiąt. Przynajmniej tak to powiedzieli na konferencji. Jeszcze nie miałem telefonu w rękach, więc w razie co, gdybym nie miał racji, to mogę nie mieć racji. Natomiast dlaczego nie ma tego w tańszych modelach? Jedni mówią, że to jest decyzja biznesowa, że nie wszyscy potrzebują tych stu dwudziestu herców i ja się z tym zgadzam, nie wszyscy potrzebują. Niektórzy chcą mieć po prostu telefon bez tych nowoczesnych funkcji, jak na przykład czytnik linii papilarnych sprzed dziesięciu lat. Skoro wszyscy nie, tego nie potrzebują i też chodziło o to, żeby zachować cenę, to dlaczego iPhony mają taką samą cenę jak w zeszłym roku? To znaczy, że ten ekran sto dwadzieścia herców wcale nie wpłynął na cenę i mógłby być również w iPhone'ie trzynaście i trzynaście mini i w ustawieniach mogła być opcja, że jak ktoś nie chce stu dwudziestu herców, to sobie włącza sześćdziesiąt i byłaby sprawa załatwiona. A oczywiście tego nie ma. Więc to jest moim zdaniem skandal, również biorąc pod uwagę, że w androidowych smartfonach za tysiąc czy niewiele ponad tysiąc złotych mamy ten ekran sto dwadzieścia herców i nikt z tego powodu problemu nie robi. A taki ekran superpłynny to całkiem fajna sprawa swoją drogą. Szybkie ładowanie, a w zasadzie jego brak, a w zasadzie to brak ładowarki w pudełku, który cały czas Apple utrzymuje i utrzymuje, że to jest z powodu ekologicznych. Ten mit obalałem już w tym filmie, czyli dlaczego już nigdy nie znajdziecie ładowarki w pudełku. Nie ma to nic wspólnego z ekologią, ma to wspólnego tylko to, żeby Apple miało jeszcze więcej pieniędzy, bo to jest wielka korporacja, która potrzebuje jeszcze więcej pieniędzy i żeby te ekologiczne skutki ewentualne tej ładowarki, jej braku lub jej posiadania przerzucić na użytkownika ostatecznego, bo wy i tak musicie tę ładowarkę kupić. A w zestawie przewód U S B C na Lightning. To w ogóle to jest chore, że cały czas jest port Lightning, a nie U S B C. W końcu Apple mogłoby przyznać się do błędu. No i jeżeli kupiliście iPhone'a jedenaście Pro, dokładnie tylko i wyłącznie tego, to, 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 ma, to macie tą ładowarkę, macie tę kostkę ładującą z U S B C, ale szansa na to, że większość użytkowników, którzy przerzucają się na każdego nowego iPhone'a, który nie ma tej ładowarki w pudełku, to są użytkownicy iPhone jedenaście Pro, to jest no, zbyt daleko idące założenie. Jeżeli przerzucacie się z jakiegokolwiek innego iPhone'a, z iPhone'a dziesięć, czy iPhone'a siedem, czy osiem, albo z iPhone'a dwanaście na trzynaście, to nie macie tej kostki ładującej, więc ona powinna być w pudełku. Abstrahując już od tego, że Apple obsługuje tylko i wyłącznie ładowanie dwudziestowatowe, gdzie najnowszy model Xiaomi jedenaście T, już bez Mi, obsługuje ładowanie sto dwadzieścia watów i ma kostkę w zestawie i ładowanie od zera do stu procent zajmuje dos-, dosłownie kilkadziesiąt minut. Kilkanaście nawet minut zajmuje.
siedemnaście.
siedemnaście minut do zera do stu procent? Słyszycie to?
Ale to od, od, od jednego procenta.
Od jednego procenta do stu, tutaj dostałem podpowiedź od Alo,
Około siedemnaście.
około siedemnaście minut ładowarka sto dwadzieścia watów w zestawie z Xiaomi jedenaście T. No i Apple tutaj mówi, no, no bo wiadomo, my nie chcemy szybkiego ładowania, bo to źle wpływa na baterię, bo nam kondycja spada. No słuchajcie, mój iPhone dwanaście mini, którego jak wiecie używam od listopada, już ma kondycję baterii dziewięćdziesiąt jeden procent, a takie Realme czy takie Oppo, które prezentują również smartfony z szybkim ładowaniem sześćdziesięciopięciowatowym, zapewniają, że po tysiącu pięciuset cyklach, czyli po czterech latach codziennego szybkiego ładowania, ten smartfon ma dalej osiemdziesiąt procent kondycji baterii. A ja po roku wolnego ładowania tak naprawdę, po niecałym roku, mam już dziewięćdziesiąt jeden procent. Także ktoś kłamie, żeby zarobić na tym pieniądze. Pytanie kto? No dobra, ale trzeba oddać modelowi Pro, że faktycznie zrobił postęp, jeżeli chodzi o fotografię, chociaż też nie w każdym aspekcie, o czym zaraz powiem. Apple chwali się tym, że matryca głównego aparatu pozyskuje nawet dwa przecinek dwa raza więcej światła, czyli po prostu fotografie nocne i w trudnych warunkach oświetleniowych będą tutaj naprawdę dużo lepiej wyglądać. No i również do matrycy aparatu super szerokokątnego dostaje się o dziewięćdziesiąt siedem procent więcej światła. Także tutaj naprawdę zrobili postęp i zrobili też postęp w tym, że w końcu teleobiektyw jest mniej bezużyteczny, bo przybliża obraz trzykrotnie, a nie dwukrotnie. I to jest akurat spoko. Co jest niespoko, to to, że z kolei aparat w zwykłym iPhone'ie trzynaście praktycznie tutaj nic się nie zmieniło. Oprócz tego, że również troszeczkę więcej światła się dostaje do matrycy, to jest czterdzieści siedem procent więcej, ale poza tym dalej mamy dwanaście megapikseli. To jest zarzut również do modelu Pro.
Cały czas mamy matrycę dwunastomegapikselową. Tak naprawdę liczba pikseli się nie zmieniła już od iPhone'a sześć S, czyli naprawdę od wielu, wielu lat mamy cały czas dwanaście megapikseli, gdzie konkurencja ma aparaty sto osiem megapikseli. I oczywiście wiadomo, że piksele tutaj nie grają roli, jeżeli chodzi o jakość, ale nie jest to wbrew pozorom tylko i wyłącznie marketingowy slogan, że my mamy sto osiem, wy macie dwanaście, ponieważ te sto osiem megapikseli pomaga na przykład wtedy, kiedy chcemy sobie przybliżyć zdjęcie. I często to niestety czy stety robimy. Coraz więcej osób widzę, jak robi zdjęcia, robi uszczypnięcie na ekranie i przybliża sobie obraz. No i faktycznie, jeżeli zrobimy takie zdjęcie na iPhone'ie i potem chcemy odczytać jakieś szczegóły, tablicę rejestracyjną, jakąś reklamę, która gdzieś jest, jakiś billboard, cokolwiek, twarz kogoś zobaczyć. Nie jesteśmy w stanie tego tak naprawdę zrobić na iPhone'ie, czy to dwanaście, czy to nowych trzynastkach, ponieważ mamy po prostu za mało szczegółów, za mało pikseli na tych zdjęciach. Więc to też jest to, że cały czas, o ile faktycznie ten aparat jest ulepszany, robi fajne zdjęcia, to nie w każdym aspekcie. Natomiast Pro wprowadza innowację, innowację, która też tak naprawdę innowacją nie jest, bo na rynku androidowym już od wielu lat gości i po prostu ma się dobrze, jest to kamera makro. Ale jest to kamera makro zintegrowana z obiektywem ultraszerokokątnym. To znaczy ten obiektyw ultraszerokokątny ma bardzo krótką odległość ostrzenia. Od dwóch centymetrów już mamy ostry obraz, dzięki czemu możemy przybliżyć się z telefonem bardzo blisko do jakiegoś obiektu, na przykład do kwiatka i cyknąć mu fotkę. Niektóre androidowe smartfony również mają tę samą sprawę, że ten obiektyw makro jest niejako zintegrowany z obiektywem super szerokokątnym. Niektóre mają dedykowaną kamerę makro, ale fajnie, że w końcu iPhone coś w tej, w tej materii nowego dodaje. Niestety to jest tylko dedykowane dla modelu Pro, ale do zarówno tego tańszego modelu, jak i droższego mamy dwie nowe rzeczy, które też spoko, że są. I to jest rzecz, która, słuchajcie, pierwszy raz chyba taka historia się zdarzyła, że Apple wprowadza coś w tym samym roku, co androidowa konkurencja. Jeżeli oglądaliście nasze odcinki o Realme G T Master Edition albo o Oppo Reno sześć pięć G najnowszych smartfonach, to wiecie, że mają one coś takiego jak tryb nagrywania filmów z rozmytym tłem. I również iPhone to wprowadza. Nazywa się to Cinematic Mode i możemy nagrywać filmy z rozmytym tłem. I to moim zdaniem zapowiada się naprawdę bardzo fajnie. I również jest kolejna funkcja, mianowicie w androidowych smartfonach już od wielu lat macie coś takiego jak filtry. Apple też to w końcu dodaje, jednak podchodzi troszeczkę do tego tematu inaczej, ponieważ mamy cztery filtry predefiniowane, które jednak możemy modyfikować i zapisać sobie takie personalne ustawienia danego zdjęcia. Jeżeli robimy daną fotografię, to możemy wykonać ją na przykład bardziej żółtą, bardziej niebieską, bardziej wypraną z kolorów, bardziej nasyconą kolorami, więc mamy tutaj coś takiego, że personalnie od razu w trakcie robienia zdjęcia możemy to zdjęcie sobie niejako obrobić, dostosować pod nasze prywatne preferencje. No i iPhone trzynaście Pro, o czym Apple nie powiedziało wszystkiego, wprowadza także funkcję ProRes. Jak pamiętacie, w przypadku poprzedniej generacji była funkcja ProRAW, czyli możliwość robienia zdjęć w tak zwanym formacie RAW, czyli czystych danych z matrycy, które potem pozwalają nam nieźle to zdjęcie w postprodukcji obrobić. I teraz to samo jest w przypadku filmów. Jest to zapis w formacie ProRes, czyli filmy, które pozwalają się potem dużo lepiej w postprodukcji obrobić, szczególnie w zakresie kolorów, bo tak naprawdę tutaj większej szczegółowości, czy większej głębi, czy większego zakresu tonalnego pewnie aż tak nie uzyskamy w porównaniu do tych profesjonalnych kamer czy aparatów, ale w przypadku kolorów już na pewno tak, no może tego zakresu tonalnego również. Ale czego Apple nie powiedziało, słuchajcie, to to, że kupując iPhone'a trzynaście Pro w wersji sto dwadzieścia osiem gigabajtów, czyli tej najtańszej, to ta funkcja, słuchajcie, będzie działać tylko w dziesięć osiemdziesiąt p, bo najprawdopodobniej albo Apple stwierdziło, że jeżeli mamy sto dwadzieścia osiem gigabajtów, to nie możemy sobie zapisać, bo te filmy po prostu bardzo dużo ważą i od razu byśmy sobie zapeł-, zapełnili pamięć, więc o, nasi użytkownicy pewnie tego nie ogarną, czemu od razu mają zapełnioną pamięć. Drugi powód jest taki, że prawdopodobnie iPhone sto dwadzieścia osiem gigabajtów po prostu ma wolniejszą pamięć. Ale faktycznie trzeba oddać Apple'owi to, że w tym podstawowym modelu w końcu pozbyli się wersji sześćdziesiąt cztery gigabajty, czyli tej turbo za małej, na rzecz właśnie sto dwadzieścia osiem gigabajtów, od której konfiguracje się zaczynają. Natomiast wracając do tematu filmów ProRes, no to już od wersji dwieście pięćdziesiąt sześć, pięćset dwanaście oraz nowej jednoterabajtowej wersji możemy nagrywać te filmy w tej, w tym nowym formacie Apple ProRes, również w rozdzielczości cztery K. Ale filmów cały czas na iPhone'ach nie możemy nagrywać w osiem K. I zapytacie dlaczego? Dlaczego na Samsungu, na Xiaomi, na innych smartfonach możemy nagrywać w osiem K, na iPhone'ie nie? A już tłumaczę dlaczego. To jest właśnie problem tej dwunastomegapikselowej matrycy, która po prostu ma za mało informacji, za mało pikseli, żeby nagrać klatkę filmów osiem K, bo rozdzielczość filmu osiem K to ponad trzydzieści megapikseli każdej klatki. A mając matrycę dwanaście megapikseli, po prostu takiego filmu nagrać się nie da. Aha, no i zapomniałbym, jest faktycznie większa bateria. iPhone trzynaście mini i iPhone trzynaście Pro działają dłużej o półtorej godziny względem swoich poprzedników, natomiast iPhone trzynaście i trzynaście Pro Max działają aż o dwie i pół godziny dłużej od swoich poprzedników. No i oczywiście to warto zapisać na plus i warto zaznaczyć, jednakże kosztem czego? Kosztem grubości tych telefonów i kosztem ich wagi. Są to najcięższe i najgrubsze iPhony, jakie kiedykolwiek stworzono. A w połączeniu z tym nowym, super fajnym, płaskim i kanciastym designem, który powoduje to, że taki telefon, może w przypadku iPhone'a mini to jeszcze nie jest aż tak odczuwalne, w przypadku już iPhone'a trzynaście Pro, czy zwykłej trzynastki, czy już tym bardziej trzynaście Pro Maxa, te kanciaste krawędzie sprawiają, że jeszcze trudniej się ten telefon trzyma. W przypadku jak będzie on jeszcze grubszy, jeszcze cięższy, to jeszcze tym bardziej będzie się go po prostu gorzej trzymać. Także ma to swoje plusy, ma to swoje minusy. No dobra, ale przyszedł czas na ceny i teraz Wam szybko opowiem, o co chodzi. iPhone trzynaście mini zaczyna się od trzech tysięcy pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, iPhone trzynaście od czterech tysięcy stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, iPhone trzynaście Pro od pięciu tysięcy stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, iPhone trzynaście Pro Max od pięciu tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Te ceny są takie same jak w zeszłym roku. Ale cena iPhone'a dwanaście zwykłego, którego cały czas można kupić, bo Pro już kupić nie można, przynajmniej na oficjalnej stronie Apple'a, ta wyjściowa cena iPhone'a dwanaście, który jest cały czas bardzo dobrym telefonem, to trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli aż sześćset złotych taniej od nowej trzynastki, a prawdopodobnie będą wchodzić również promocje w różnych elektromarketach, zresztą linki do cen macie zawsze w opisie pod filmem, gdzie po prostu będzie to jeszcze większa różnica. No i teraz cała sprawa i tytuł filmu nawiązuje teraz już do meritum. Ma się i rozbija się o to, czy warto dopłacać z iPhone'a dwanaście do iPhone'a trzynaście aż sześćset złotych lub więcej. Nie. iPhone dwanaście to cały czas bardzo dobry smartfon i moim zdaniem nie ma absolutnie żadnego powodu, dlaczego potrzebowalibyście iPhone'a trzynaście. Jeżeli zależy Wam właśnie na dużo lepszym aparacie, na tych nowych funkcjach, na ekranie sto dwadzieścia herców, to prosty wybór jest, jeżeli szukacie nowego iPhone'a, będzie to iPhone trzynaście Pro. Ale zakup trzynastki moim zdaniem w tych realiach jest absolutnie nieopłacalny, bo tak naprawdę tych nowych funkcji jest co prawda kilka, aparat jest troszkę lepszy, może troszkę lepsza bateria, ale po co? Zresztą jeżeli nie wchodzicie głęboko w ekosystem Apple'a, czyli nie macie komputera od Apple'a, nie macie na przykład zegarka, nie, nie szukacie tych kolejnych rzeczy, które mogą sprawić, że będzie wam się z tego sprzętu razem korzystało fajnie, dlatego ja też korzystam z Apple'a w sumie, głów-, jeden z głównych aktualnie argumentów. Jeżeli po prostu chcecie nowy telefon i chcecie wydać na niego do czterech tysięcy złotych, to absolutnie nie ma sensu stawiać iPhone'a tutaj na jakimś piedestale. Jest dużo innych ciekawych modeli, takich jak Galaxy S dwadzieścia jeden, jak Vivo X sześćdziesiąt Pro, jak Asus Zenfone osiem, czy też jak najnowszy Xiaomi jedenaście T, o którym więcej opowiadaliśmy tutaj w odcinku, który robił Alo, to te telefony oferują naprawdę dużo więcej, często w niższej cenie. Dokładnie tak. I więc jeżeli, tak jak mówię, nie korzystacie z tego ekosystemu Apple'a, z innych urządzeń, to nie ma sensu tak naprawdę wydawać tyle pieniędzy tylko i wyłącznie na iPhone'a, który specyfikacja do specyfikacji jest po prostu gorszy. Co więcej, Apple w tym roku również zaprezentowało nowy procesor Apple A piętnaście Bionic, ale pierwszy raz od wielu lat nie porównali jego wydajności z poprzednim modelem, ponieważ najprawdopodobniej nie jest dużo wydajniejszy od Apple A czternaście, ponieważ ten proces technologiczny już jest tak bardzo skomplikowany i w tak małej skali się odbywa, że te przyrosty mocy rok do roku, kolejny model do kolejnego modelu nie są już tak imponujące. I to jest kolejny argument za tym, żeby niekoniecznie skłaniać się ku iPhone'owi trzynaście, bo iPhone dwanaście również ma bardzo wydajny procesor. Zresztą słuchajcie, jeżeli szukacie smartfona i chcecie zobaczyć rzetelny ranking, gdzie naprawdę okiem profesjonalistów sprawdzamy i polecamy modele w każdym budżecie cenowym, które po prostu się opłacają, od pięciuset złotych do nieskończenie wiele złotych, to wpadnijcie na naszą stronę technostrefa kropka com, tam znajdziecie ranking smartfonów, który na pewno pomoże Wam wybrać nowego smartfona, jeżeli chcecie go wymieniać albo szukacie jakiegoś smartfona dla swojego dziecka, dla swojej żony, kochanki, babci i tak dalej.
Link w opisie. No dobra, ale na koniec słuchajcie, ciekawostka. iPhone w niektórych krajach jest nawet tańszy. Nie dość, że tańszy niż w Polsce, to tańszy też od tego, który był w zeszłym roku, mimo że oferuje więcej. Więc cena iPhone'a w Polsce to pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W Stanach, jak wiadomo, bez V A T-u, tego zdradzieckiego i zbójnickiego V A T-u, cztery tysiące siedemdziesiąt pięć złotych. Porównujemy trzynastkę Pro dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. W Wielkiej Brytanii jest to pięć tysięcy sześćset trzydzieści trzy złote, w Niemczech pięć tysięcy osiemset dwanaście, a w Indiach aż sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt pięć złotych. Ale co jest jeszcze lepsze, to słuchajcie, w Polsce na iPhone'a musimy zapracować dwadzieścia pięć przecinek dziewięć dnia, licząc to wszystko opierając o średnią płacę. W Stanach Zjednoczonych tylko niecałe sześć dni, w Wielkiej Brytanii jedenaście dni niecałe, natomiast w Niemczech niecałe dziesięć dni, więc zobaczcie, jaka to jest kolosalna różnica. W Indiach, no to tu już nie ma co mówić, prawie siedemdziesiąt sześć dni, a my prawie miesiąc cały. Jest to przerażające, że są ludzie, którzy naprawdę potrafią wydać płacę z niemal całego miesiąca, albo jak zarabiacie mniej, to jeszcze z kilku miesięcy, na po prostu nowy telefon. Nie jest to tego warte. Naprawdę. Ale jeżeli już musicie, to zastanówcie się, czy na pewno potrzebujecie trzynastki, czy nie lepiej jednak zainwestować w dwunastkę. Jakie z tego wszystkiego są wnioski i meritum? Tak jak mówię, trzynastka niekoniecznie, biorąc pod uwagę cenę, jest lepsza od dwunastki, ale oczywiście wnosi jakieś tam nowe funkcje, szczególnie te nowe rozstawienie aparatów super fajne. <laughs> Ale z kolei trzynastka Pro muszę oddać Apple'owi, że w końcu troszeczkę pojawia się światło w tunelu, bo kilka funkcji pojawia się tam, które tak naprawdę mógłbym stwierdzić, że Apple mogło ich nie zrobić, takie jak kamerka makro, czy jak chociażby ten nowy Cinematic Mode, czy to, że mamy inne wersje pamięciowe, to bardziej odniesienie do trzynastki, no czy to, że chociażby ten aparat jest faktycznie dużo, dużo ulepszony i y, ogólnie iPhony po prostu robią fajne zdjęcia, co wcześniej, parę lat temu niekoniecznie było prawdą, bo często androidowa konkurencja iPhone'a zostawiała w tyle. Więc iPhone trzynaście Pro wydaje się być fajnym produktem, oczywiście jest dużo za drogi, ale wydaje się być fajnym. iPhone trzynaście niekoniecznie, natomiast no, chamstwem, prostactwem i bandytyzmem jest to, że nie mamy szybkiej ładowarki w zestawie, w pudełku, że w ogóle nie mamy ładowarki w pudełku, że nie mamy ekranu sto dwadzieścia herców w tej tańszej wersji, czy że nie mamy czytnika linii papilarnych cały czas wbudowanego w przycisk, czy że nie mamy U S B C zamiast Lightninga. To jest skandalem oczywiście i to się nie zmienia i cały czas moja opinia będzie tutaj krzywdząca zdecydowanie dla Apple'a.
Dlaczego?
No i dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza opinia na temat tych najnowszych, super innowacyjnych i przepięknych telefonów, czyli najlepszych iPhone'ów, jakie kiedykolwiek wykonano. Czekam na wasze komentarze. Ja tymczasem dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę i udostępniajcie ten film, jeżeli wam się podobało.
A tymczasem zapraszam Was już niedługo pewnie na test tych nieszczęsnych telefonów, no bo jak wy szukacie tych telefonów, no to też musimy je pokazać, więc oczywiście nie omieszkam na nie spojrzeć swoim krytycznym okiem. Subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. No i sprawdzajcie także inne, bo również inne ciekawe filmy były w ostatnim czasie na naszym kanale opublikowane. Pamiętajcie także, że mamy Instagrama, mamy TikToka, także możecie tam wbić i nas obserwować, bo tam również dzieją się świetne rzeczy i wchodzimy również na wasze profile i sprawdzamy, jakie ciekawe rzeczy wy wrzucacie. Zresztą niedługo na Instagramie szykuje się konkurs, gdzie do wygrania będzie telefon. Nie powiem jaki. Także czekam na was. Sprawdzajcie opis tego filmu, bo tam linki oczywiście do cen i do promocji, i do rankingu. Mówił dla was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, pa pa!